Routine 721 initiated.
No cóż, w takim razie postawimy kolejny generator. Albo nie, wiecie co?
I shall obey.
Postawimy, ulepszymy od razu. A, ich nic nie ulepszymy, zbrojowni potrzebujemy.
Yes, Lord.
No, stawiamy zbrojownię, jeszcze jeden oddział krwawych kruków.
Build routine 721 initiated.
None can stand before the Inquisition.
Tego gościa dodamy tutaj. Co tu mamy?
Reporting, sir.
Dobra, ci niech się wrócą.
For the Emperor!
Co jest? Coś nas atakuje?
I am ready to pass judgment.
Jeszcze nie. Dobra.
I await your instructions.
Więc tak, tutaj zbrojownia już za chwilę będzie.
The Emperor protects.
Tych się też ulepszy, żeby nam, szczególnie żeby mieli granatniki.
The Emperor protects.
Marine squad deployed.
We're here.
Są niesamowicie wkurzający, jeśli mają granatniki.
I am ready to pass judgment.
Dobra. Teraz przejmijcie to.
Take and hold.
A ja poproszę o jeszcze jeden oddział krwawych. Albo nie, wiecie co? Nie. Może nie. Ty cofniemy, ale ulepszymy główny budynek za to. No właśnie.
Yes, Lord.
Znacznie bardziej się przyda.
As you wish.
Yes, my lord. Reporting, sir. Reporting, sir. We're here.
Mhm. No super. Tylko że ja potrzebuję teraz rekwizyt na coś innego, więc powoli z tym ulepszaniem.
Reporting, sir. Yes, my lord. I am prepared.
Awaiting orders.
Yes.
No.
I await your instructions.
Bo nam się rekwizycja skończy za chwilę i zostaniemy, tak powiedziawszy, w ciemnej dupie.
Build routine 721 initiated.
Bo w tej misji liczy się czas najbardziej.
For the Emperor!
Chaos będzie atakował nas coraz silniejszymi
None can stand before the Inquisition.
What's your order?
jednostkami, a my musimy to jakoś odpierać. Więc tak.
Yes, Lord.
Po co mi trzech serwitorów aż?
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ale nabudowałem ich głupio.
I shall obey.
Dobra, więc później ułożymy się tutaj i tutaj. Tu będziemy musieli zbudować potężną linię obronną, żeby to wytrzymało. Mhm. Dobra, no jeszcze trochę.
Build routine 721
Okej.
I am
initiated.
Was przemieszczę tutaj.
prepared.
Jakby co, atakować wszystko, co wam stanie na drodze.
I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
Fear denies faith.
A ciebie proszę o przejęcie. Tak, to będzie fajnie. O, super. Czołg mi się naprawił. <laughs> Ekstra. No, kij, fajnie. To już mamy za sobą.
As you wish.
Więc w takim razie jeszcze ulepszymy ten punkt. Mhm.
Here to serve.
Super. Teraz tutaj.
I shall obey. Yes, most beneficent one.
I was dwóch też poślę gdzieś tutaj.
I shall obey. Yes, most beneficent one.
Wszystkim będzie nam zaraz potrzebny
Under fire!
Here to serve.
relikt. Co jest on the fire?
The Emperor has abandoned us!
Ta.
For the Emperor! Faith is our shield.
Boże, jaka gwardia jest słaba, no. Ale gdzie jest mój hero?
None can stand before the Inquisition.
No dobra, hero jest tu.
Take and hold.
W takim razie idź, zajmij to.
Fear denies faith.
Wyjdźcie tam, mu pomóc, jakby były problemy.
Here to serve. Build routine 721
What's your order?
Form up, men!
initiated.
I am ready to pass judgment.
There's work to be done!
In his name.
Spadać. Na drzewo.
Take and hold.
Reporting, sir.
No już jest gotowe? Jeszcze nie.
I await your instructions.
Teraz będzie święty relikt.
Build routine 721 initiated.
Wiecie, chcę jak najszybciej dojść do Terminatorów. To powinno załatwić sprawę z ewentualnymi najeźdźcami.
I await your instructions. Yes, most beneficent one.
Innego proszę, jeszcze innego chcę.
I shall obey.
Tego serwitora.
For the Emperor!
I exist to serve.
Under yes, my lord.
Yes.
We stand ready.
Okej.
Yes, Lord. Build routine 721 initiated.
I tu robimy ulepszenie.
I await your instructions.
Czy już drugi czołg się jako tako zregenerował? Jeszcze nie. Ale coraz bliżej, dobra, fajnie. Co by tu dalej? Dobra, wiecie co? Ja na razie przerwę nagrywanie, dopiero jak się wybuduję i tu rozbuduję tą całą linię, wrócę do was, bo to będzie nudne, jak będziecie tak patrzeć, bo oni mnie będą atakować o takimi falami ciągle. Ale w sumie nic ciekawego. No, heja. Dobra, wracam, moi drodzy, już się tu okopałem i wybudowałem.
Here to serve.
Mnóstwo tu wieżyczek napaćkałem, bo mnie nękali już dość mocno. I tak, wszystkie czołgi mi się już zrobiły. To najpierw sprawdźmy, co jest wokoło. Wiecie, najwyżej rozwalimy jakieś bazy chaosu, które są w okolicy, żebyśmy nie byli zaskoczeni jakimś nieznanym zagrożeniem. I udało mi się jeszcze wybudować z tej strony drugą bazę z trzema oddziałami Terminatorów.
The Emperor protects.
Zapomniałem wam powiedzieć, że aby zwerbować takie jednostki jak Terminatory, już te najmocniejsze, potrzebujemy reliktu, czegoś takiego. I dopiero wtedy możemy zacząć werbować te jednostki. Chyba tu żadnych baz chaosu nie ma, jeśli z tego co widzę. Więc czy on najpewniej pewnie dosyła spoza mapy jednostki.
Under fire!
Coś do mnie strzela. A, bo to są pole minowe, dobra. Tam pola minowe to niewiele nam robią.
Under fire!
No cóż. No dobra, no to bierzemy naszych wojaków z czołgami. I wszyscy mają się udać tutaj.
None shall survive.
A, tu jest jakaś baza, dobra. No to rozwalamy. To są wielkie kobyły, więc spokojnie.
Yes.
Ci nawet nie dojdą. Jakieś nieznaczne chłoptasie z chaosu nie są w stanie nam zagrozić. Za dużo czołgów. Dobra, to jest jedna z czterech baz chaosu. Ale myślę, że nie musimy niszczyć wszystkich. Wystarczy, że zajmiemy jedną. Dobra, z tej strony się bronią, ekstra. Super. O, plugawiec ekstra. To go rozwalimy szybko. Jest jedyna jednostka, która może zagrozić naszym czołgu. Ekstra. Gdzie jest nasza piechota?
Yes.
Nasza piechota jak zwykle utknęła.
My faith is my shield.
By his glorious name.
Tu macie się przemieścić.
Your will? None shall survive.
Oni sobie nawet wręcz nieźle radzą, bo to jest ciężka piechota.
On alert, brothers. The enemy must be nearby.
Dobra, zajmiemy pierwszy relikt i będzie spokój. I będzie spokój, znaczy się.
Praise the Emperor.
No. Tam drugi zajmiemy przy okazji, a tymi zajmiemy trzeci.
Yes, my lord.
Tylko damy im karabiny plazmowe. I poślemy z bohaterem.
Yes, sir.
Here to serve, as you wish.
Trochę wyleczymy.
My faith is my shield.
A ty stąd, cwaniaku, dosyłasz żołnierzy.
None shall stand in our path.
No dobra.
By his glorious name. Once more, we go to battle. We seek the enemy.
Dobra, pierwszy relikt będzie za chwilę nasz.
None shall survive.
Make way!
Under fire!
None shall survive. None shall survive. Once more, we go to battle.
Beware the alien, the
Under fire!
Where do you need us most?
mutant, the heretic.
We seek the Emperor's finest, reporting.
Wiecie, przy okazji zmieciemy chyba z powierzchni ziemi tych
Today the enemy shall know fear.
I am prepared.
gości, którzy są po środku. Do tego wezwiemy paręnaście dreadnoughtów, żeby było fajniej. Dobra, tu sobie te działka sobie świetnie radzą.
Where do you need us most?
Zobaczymy, czy uda nam się tymi dwoma oddziałami Terminatorów coś zrobić.
We seek the enemy.
Jaki mam cel?
A moment of laxity spawns a lifetime of heresy. None shall survive.
No dobra, to ich tam poślemy dalej trochę.
Under fire!
A was poślemy tutaj.
I am prepared. I shall crush you beneath my inquisitorial can stand before the Inquisition.
I have awoken your will. None shall stand in our path. None shall survive.
Tutaj to nawet ten nie ma szans z nami.
None shall stand in our path. Make way! By these for the Emperor!
Czyli co, kult maszyn gdzieś tu jest?
Today the enemy shall know fear. I fear no evil, for I am fear incarnate!
Reporting, sir. Yes, sir. Reporting, sir. Yes. Following orders.
Dobra, wy to macie mi przejść tutaj, proszę was.
At your command.
A czy już możemy zrobić desant dreadnoughtów? Możemy, super. Więc co to robimy?
Deep striking.
Raz.
I have awoken.
Praise the Emperor.
It is better to die for the Emperor than live for yourself.
No i ekstra.
Walk softly and carry a big gun.
Tym idziemy przejąć ten punkt.
The Emperor protects.
I am ready to pass judgment.
A, moje czołgi, moje czołgi, moje czołgi. Co robią moje czołgi? Moje czołgi nic nie robią.
The Emperor's finest reporting.
Dobra. Tymi terminatorami idziemy tutaj.
None shall survive.
O, to są właśnie terminatorzy u Chaosu. Tak wyglądają. Oni się nazywają Drużyna Niszczycieli.
Yes.
Destroyers of the Worlds. Nie przesadzam. Nie są tacy mocni, na jakich się zdają.
Agreed. No one will stop us.
Ale w dużej liczbie potrafią dokopać.
I have awoken.
To nie zmienia faktu. To nie zmienia właśnie tego, że mimo wszystko są groźni.
We Think alike. I shall crush you beneath my
Dobra, rozwalcie mi to.
I am ready to
inquisitorial pass judgment.
Czy ten inkwizytor może zrobić tutaj nalot?
In his name.
Może, super, zobaczcie. To jest jedna z najsilniejszych zdolności bohaterów.
In his name. None can stand before the Inquisition.
Jep. Jep, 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 jep.
We think alike.
To jest ostrzał orbitalny inaczej.
Agreed. I am ready to pass judgment. Yes, my lord.
No dobra, tylko czemu ten ostrzał taki
Following orders.
The Emperor has
długi?
Yes, sir.
abandoned us!
Under fire!
The Emperor protects. I am prepared.
I have awoken. We await your command.
Under fire!
The Emperor's finest reporting.
Form up, men!
Okej, zrobimy kolejny nalot dreadnoughtów za chwilę.
There's work to be done!
Deep striking.
Więcej dreadnoughtów. Nic nie da rady dreadnoughtom.
Your will, we await your command.
The Emperor protects.
I am the instrument of his will.
No, ekstra. Czyli jeszcze mam, brakuje...
For the Emperor!
No, jeden oddział Terminatorów.
Under fire!
Tak jest, ciebie damy pod czwórkę, ciebie damy pod piątkę z kolei. Żebyś był od razu.
Yes.